Dzień dobry. Czasami zdarzyć się może, że w naszym domu bądź firmie zabraknie nam czy to odpowiedniego rodzaju pudełka, czy to pudełka, które będzie po prostu ładne. W obu tych przypadkach z pomocą przychodzi nam Brother ScanNCut, za pomocą którego jesteśmy takie pudełko w stanie samodzielnie wyciąć. Pudełko, które trzymam w dłoniach, zostało wykonane właśnie za pomocą Brother ScanNCut. W filmie tym pokażę, co jest potrzebne do wykonania takiego pudełka i jak je wykonać. Także zapraszam do oglądania. Na naszej stronie internetowej maszyny brother kropka p l w zakładce Strefa Inspiracji znajduje się link z wykrojem, który po pobraniu możesz przenieść bezpośrednio do pamięci urządzenia i korzystać z niego bez konieczności używania programu graficznego. Przyciskamy delikatnie papier do powierzchni maty, dbając o to, by przylegała ona równo w każdym miejscu. Do wycinania cieńszych papierów, które mogą przylepić się zbyt mocno, służy mata ze słabym klejem. Wybieram teraz plik z wykrojem z pamięci przenośnej. Zatwierdzam. Wybieram miejsce, w którym mamy naklejoną naszą kartkę, tak aby ją wyciąć. Następnie wybieram cięcie i rozpoczynam pracę. Wykrój pudełka możemy zaprojektować też samodzielnie. Jest to przy tym świetne ćwiczenie, w które angażując dziecko zadbamy poprzez zabawę o rozwój jego wyobraźni przestrzennej i wpoimy mu podstawowe zasady geometrii. Za pomocą szpatułki zdejmuję teraz papier z maty, uważając, by zbyt szybkim ruchem nie uszkodzić wykroju. Składam następnie pudełko, zaginając brzegi wzdłuż linii cięcia. Może mają już Państwo w głowie zastosowanie dla Państwa pudełka, natomiast ja podam przykład z naszego sklepu z maszynami do szycia, gdzie do pewnego modelu maszyny dodawaliśmy promocyjne akcesoria. Nie wiedzieliśmy tylko, w jaki sposób te akcesoria dać klientowi, tak żeby wyglądało to estetycznie. Wtedy z pomocą przyszło nam nasze pudełko, gdzie wszystkie te akcesoria się idealnie zmieściły. Zapraszam więc na stronę maszyny brother kropka p l, gdzie dostępna jest większa ilość informacji na temat urządzeń z serii Brother ScanNCut, jak również lista punktów, w których można takie urządzenie kupić.